Cześć, witam Was w pierwszym filmie z serii pięć na pięć, czyli pięć podsumowań na pięć ostatnich dni w roku. Dzisiaj zajmiemy się kosmetykami, a przez kolejne cztery dni porozmawiamy o takich tematach jak rozrywka, artykuły w V magu, magiczne momenty i takie ogólne odkrycia w tym roku. Wszystkie kosmetyki, które pokażę, są cruelty free, czyli nie testowane na zwierzętach. Chciałam ograniczyć się do pięciu rzeczy z każdej kategorii, by filmów nie przedłużać. I było to dość trudne. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zdecydowanie moim ulubionym kosmetykiem były wszelkie hydrolaty. Testowałam ich naprawdę sporo. Różany, e, cynamonowy, c-, kokosowy, <laughs> opuncja figowa również, teraz czarna porzeczka, ale moim zdecydowanym ulubieńcem jest hydrolat cynamonowy z Mydłostacji. Hydrolaty świetnie orzeźwiają latem, stosuję je pod krem i pod olej na noc i uwielbiam te, które naprawdę pięknie pachną i właśnie hydrolat cynamonowy z Mydłostacji zdecydowanie do tych pięknie pachnących należy. Działa stymulująco, przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie i pobudza krążenie krwi. Łagodzi zmiany trądzikowe poprzez zwalczanie bakterii, a po umyciu włosów spryskany bezpośrednio na skórę głowy działa przeciwłupieżowo, tonuje, nawilża i wspaniale pielęgnuje. Zdecydowanie w porównaniu do wszystkich innych, których korzyst-, z których korzystałam w tym roku, mogę powiedzieć, że był on moim ulubionym, był on najlepszy, najpiękniej pachnie. Bardzo żałuję, że ta buteleczka jest taka mała, bo naprawdę chciałabym, by to pojemność była sto mililitrowa, szczególnie że większość hydrolatów teraz można kupić właśnie w butelkach sto mililitrowych. Drugim kosmetykiem, o którym chciałabym wspomnieć, jest krem pod oczy. I jest to krem pod oczy Kawę Proszę z Natu Handmade. Nie jest to kosmetyk wegański, bo ma wosk pszczeli w składzie. Dlatego mówiłam na samym początku, że nie wszystkie są wegańskie, ale wszystkie są cruelty free. Nigdy wcześniej w życiu nie korzystałam z kremów pod oczy, ale odkąd mam ten z Natu Handmade Kawę Proszę, czyli krem pod oczy z kofeiną, używam go mm, prawie codziennie. Myślę, że spokojnie od jakiegoś pół roku. Ma on bardzo zwartą, taką oleistą strukturę i zostawia taki właśnie oleisty film pod oczami, tak więc nie nadaje się za bardzo pod makijaż, korzystam z niego paradoksalnie na noc, ale jestem bardzo zadowolona i wcale nie sprawia, że nie chce mi się spać. I tak on zdecydowanie pachnie kawą. Naprawdę lubię ten krem. Nie wiem, czy mam dzięki niemu mniejsze worki pod oczami, ale czuję, że ta skóra pod oczami faktycznie jest dużo bardziej nawilżona i chyba trochę bardziej zadowolona. O kolejnym kosmetyku wspominałam już na tym kanale w ulubieńcach lata. Jest to naturalny dezodorant w kremie. Ja mam jeszcze stare opakowanie, na którym jest napisane antyperspirant, ale jest to dezodorant, ponieważ nie zawiera aluminium. Z marki Auna <laughs> o świeżym miętowym zapachu. Naprawdę pachnie Pięknie. Pachnie, pachnie jak guma do żucia. <laughs> Miętowa. Korzystam z niego cały rok, nie korzystam w tym roku z żadnego innego antyperspirantu czy dezodorantu. Ja nie mam problemu z potliwością jakąś nadmierną. Dla mnie taki naturalny jest naprawdę idealny, ale znam opinię osób, które korzystają z tego, z tego dezodorantu i również są bardzo zadowolone. Tak więc mogę z całego serca go polecić i zdecydowanie mogę powiedzieć, że jest to jeden z moich pięciu ulubieńców tego roku, bo jest to kosmetyk, bez którego po prostu nigdzie się w tym roku nie ruszałam. No i teraz coś, czego się po sobie specjalnie nie spodziewałam, ponieważ przez większość roku w ogóle się nie malowałam, nawet nie za bardzo wyrażałam chęć, żeby się malować. Ale mimo wszystko, jednym z moich pięciu ulubieńców tego roku jest krem B B z Naturativ. No można powiedzieć, że trochę naciągam, bo używam go od jakiegoś półtora miesiąca dopiero, ale używam go praktycznie codziennie, jestem z niego bardzo zadowolona i tak jak miałam problemy z różnymi kremami B B czy podkładami, to z tym nie mam żadnego problemu i jestem bardzo zadowolona z tego, jak wygląda na mojej skórze, na mojej cerze. Kolor ten zero zero jeden najjaśniejszy jest dla mnie idealny, przynajmniej teraz na miesiące jesienno-zimowe. Ma on też S P F trzydzieści, co bardzo mnie cieszy. Odkąd mam ten krem B B z Naturativ, mam ochotę się malować. I myślę, że to jest takie idealne przejście do tego, żebym Wam pokazała ostatni, ostatniego ulubieńca, który również jest z tego działu jakby kolorów i jest to paleta z The Balm, In the Balm of Your Hand. I to jest takie najlepsze rzeczy, bestsellery, greatest hits tak zwane tej, tej marki właśnie The Balm. Są cienie do oczu, tu są róże. Trochę mnie dziwi, że są w tej palecie aż trzy róże, ale okej. Tu jest bronzer, rozświetlacz i tu są również dwa takie, no można tu używać albo na usta, albo na policzki. Ten i ten, czyli rozświetlacz i bronzer. To są kolory, których używam praktycznie za każdym razem, jak się maluję, i na oczy, i na twarz. I czasem korzystam z różu, najczęściej z tego rozświetlającego i z cieni również, jeśli mam ochotę zrobić jakiś taki trochę bardziej fancy makijaż, ale najczęściej na taki codzienny makijaż używam bronzera na, powie- na powiece i rozświetlacza też, żeby rozświetlić wewnętrzny kącik oka. Do tego maskara i to wszystko. Kilka dni temu przeglądałam wszystkie kosmetyki, które mam u siebie w kosmetyczce, i kolorowe, i niekolorowe, ale z kolorowych myślę, że wyrzuciłam jakieś dwie trzecie otwartych kosmetyków, z których większość była y, również przeterminowana.
ale których po prostu nie używam. I staram się być minimalistką i zorientowałam się, że jakby w tej palecie jest naprawdę wszystko, czego używam i jeśli gdzieś wyjeżdżam, to biorę właśnie tę paletę. Nie mam pojęcia, czy jest jeszcze dostępna, bo pamiętam, jak chciałam ją kupić, to naprawdę dość dużo czasu zajęło mi znalezienie jej. Ale jeśli znajdę, to podlinkuję w, w opisie. I koniec! Pięć kosmetyków ulubionych w tym roku. Jutro porozmawiamy o rozrywce, czyli o książkach, podcastach, filmach i serialach. I mam nadzieję, że uda mi się też wybrać tylko pięć rzeczy i nie rozgadam się za bardzo, bo akurat to jest kategoria, szczególnie podcasty. Szczególnie podcasty, jestem od nich uzależniona i słucham ich ciągle. Mam nadzieję, że widzimy się jutro, jeśli jesteście ciekawi i chcecie dowiedzieć się, jakie są nasze ulubieńce, moje ulubieńce, to zapraszam do oglądania pozostałych części tej serii. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie ochotę, to subskrybujcie, dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, jakie są wasze ulubione kosmetyki z tego roku. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Cześć, pa!